Dzień dobry kochani, witam was w najnowszym odcinku na moim kanale, a dzisiaj spędzamy całą noc w muzeum, a nawet w takim trochę lepszym muzeum, bo jesteśmy w Centrum Nauki i Techniki E C jeden w Łodzi i tu jest mnóstwo wspaniałych, interaktywnych rzeczy, które dzisiaj wam pokażę, żeby zwiedzać i wszystko robić sami! Tylko są ochroniarze, więc nie możemy też przesadzać. Dostaliśmy opaski, żeby móc korzystać z wszystkich atrakcji. Centrum jest już zamknięte, nikogo tutaj nie ma. To miejsce jest ogromne i ma mnóstwo różnych stref. Teraz jesteśmy w strefie elektrocieplanej, bo to miejsce kiedyś było elektrociepłownią. E C, elektrociepłownia jeden, top jeden prawdopodobnie. I tutaj mamy wszystkie atrakcje związane z kominami, elektrowniczymi rzeczami i gazami i... Jak to pan mówił?
Hello, darkness, my
Parą i wytwarzaniem z pary prądu.
To nie jest szyba, jestem po drugiej stronie od stu lat. To jest tak zwany kapacz. Dym i kapacz.
Jezu, kapło na mnie, co?
Bo wiem, że kapacz. Ła, to nie też.
Zaczynamy atrakcję numer jeden. Uruchamiamy tą elektrociepłownię na nowo, bo ona została zamknięta w latach dwutysięcznych, pluskwa milenialna, kojarzycie te sprawy. Zabawa polega na tym, że musimy utrzymać tą elektrociepłownię w ryzach, wszystko musi działać. O nie, zaczęło się! Szybko! Działa mi piecu! Tu widzę jakieś takie rzeczy, do których ktoś nam będzie potrzebny do pomocy, więc pójdę kogoś zawołać i skorzystamy sobie z tego oto magicznego sprzętu. I teraz na księżycu jestem. Eee, to lajtowo jest. Ej, na księżycu nie jest tak źle, oni trochę przesadzali. On chodził tak, o. A to jest lajtowo, normalnie się na księżycu chodzi, pa. Lecimy na księżyc Jowisza teraz.
Proszę bardzo. I tutaj masz jedną dziesiątą przyciągania ziemskiego.
Jak wiewiórka ta latająca, tak.
Mogłabym polecieć w kosmos.
A teraz zrobimy powrót na ziemię. Teraz podskocz.
Mm, jak po zejściu z trampoliny jest takie uczucie. Jezu, jak mam ciężkie nogi teraz. Jesteśmy teraz w chyba najbardziej,
Epickim miejscu,
które wygląda najbardziej epicko. Był tu kręcony teledysk do męskiego grania. Piosenka Ja Ciebie też bardzo, którą uwielbiam, i teledysk też uwielbiam, więc jak tylko zobaczyłam to miejsce, to powiedziałam, muszę tu spędzić noc.
Wiem, że nie chcesz się już dłużej bać. Nie chcę
Tańczyć do melodii, którą znam. Jestem wolny. Pokażę wam teraz gigantyczną kulę. Tadam! Gigakula.
Zapytacie, co się znajduje w środku. W środku znajduje się kino dwa D oraz trzy D. Obrzygałeś się w międzyczasie?
Ulało mi się, nie będę kłamał.
Wiem, że nie chcę się już dłużej bać. Maciejowi, jak widać, nie działa, bo jest y, tutaj.
Głupi. <laughs> Tak powiem.
<laughs> Ale przynajmniej potrafi gotować. <laughs> Myślicie, nic tu nie działa, żenada, a ja wam pokażę. Jestem Dawid Podsiadło i gram w męskim graniu. Tu mamy jakieś tajemnicze wejście, pisze stop! Nie wolno tędy przechodzić, ale ja tędy przejdę. Tylko jak to się otwiera? To jest komora dekombinacyjna?
What? Awaryjne otwieranie śluzy, z nią nie wytrzymam.
To co?
Bo nie umiesz gotować.
Powiedzieć... O Jezu, już się przestraszyłam, że utknęliśmy tutaj.
Idź! Idź!
Pokażę wam teraz miejsce, w którym będziemy dzisiaj spać i jest ono nieco przerażające.
Oto ono! Szyb windy.
Nie. Jezu, po co ja cię zabieram w ogóle na te odcinki, jak ty mi przerywasz i w ogóle nic nie daje.
Tak naprawdę oto ono!
Tutaj śpi Maciek, a ja wam pokażę, gdzie my śpimy.
Tak naprawdę Julia śpi tam.
Tadam! Śpimy tu.
Zobacz, to jest tu.
Co?
Wielgachny komin.
Oh my god! Ja jestem e, tym typem, który zwiedza e, właśnie takie miejsce i mówi eksperymenty, ale super! A Maciej... Komin. Słuchajcie, komar.
To jest rój pszczół.
To jest komar. Ale to jeszcze nie koniec naszej wycieczki, bo zostało nam jeszcze tutaj sporo do zwiedzania, więc lecimy na atrakcje, tym razem muzyczne, czyli moje ulubione, których najbardziej nie mogłam się doczekać.
Dobrze.
Mamy pianinko.
Jaki byś chciała instrument?
Saksofon.
Dawaj.
Mega ładny saksofon.
To nawet nie jest saksofon. Mhm.
To było zostańmy tu do rana.
No. Ty, ty, ty.
Teraz ja, wiosenny bez. Ja wiosenny bez.
Idź stąd.
Ja! Znaleźliśmy taką maszynę, która sama wygrywa melodię. To jest coś w stylu takiej dużej pozytywki i stwierdziliśmy razem z Maćkiem, że tutaj zagramy wiosenny bez.
A wiesz, jak pozytywka działa?
Yy, nie, nic nie gra, bo wszystkie guziki...
Poza jednym szelestem.
Jest jeden szelest, bo nie umiem go wcisnąć, ale wszystkie inne guziki są powciskane, więc teraz zaczynamy pracę nad wiosennym psem. Tym, tym, tym...
Tym, tym, tym i G. Tym i E.
E...
Tym.
Tada!
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Żugajki w centrum handlowym.
To są żugajki w centrum handlowym. Ej, jedzie policja!
No, no. No, jest wiatr.
Wow, jest wiatr. Tutaj mamy strefę, w której jest naprawdę mnóstwo różnych eksperymentów fizycznych. Jest ich tyle, że jakbym miała wam je wszystkie pokazać na filmie, to byście oglądali ten film jeszcze przez następne trzy godziny. Więc jeśli chcecie wszystkie je tutaj sobie sprawdzić, to wpadajcie do E C jeden i wypróbujcie na własnej skórze. Masz kartkę, wsadzasz kartkę w szufladę i zamykamy szufladę.
No. No, wsadzam ją.
I teraz coś rysujemy. Ciekawe, co ja namalowałam, moi widzowie. Ale capi strasznie. Zostawcie słupka. Nie, nie wierzę. On tutaj jest. Dojdzie do ostatecznego pojednania. Kopernik, czy masz kontakt z Julią Żugaj?
Mam kontakt z Julią Żugaj. Jest to moja ulubiona astronautka. Dzięki niej odkryłem, że to Ziemia porusza się wokół Słońca, a nie Słońce wokół Ziemi.
Dziękuję. No i git. Takie było mega modne, jak ja byłam dzieciaczkiem. Mój wujek miał takie coś w domu i to działa tak, że jak przyłożycie...
Nie działa jednak.
Przyłożę tego rękę, to ten prąd będzie mnie śledził. I takie coś w ogóle można sobie kupić do siebie do domu. <gasps> Wow, ale super!
To jest fajniejsze.
Weź idź sobie. Czas na wyprawę do kosmosu. Jak słyszycie, tu już się zaczynają dziać dziwne rzeczy. Ja czuję się trochę tak, jakbym szła teraz, wiecie, do statku kosmicznego. Ale tu jest echo, słyszysz to?
No, jak...
Echo!
Jak w domu X.
Zobaczcie, to ja w kosmosie! Spełniam swoje marzenie, poleciałam w kosmos, jestem na Księżycu. To jest generalnie jedno z takich moich marzeń, takich marzeń, marzeń, typu, że one się nigdy nie spełnią, żeby właśnie kiedyś polecieć w kosmos i zobaczyć dokładnie ten widok. W kosmosie trzeba ćwiczyć, dlatego że nie ma grawitacji, mięśnie wiotczeją, kości słabną. Trzeba po prostu robić sobie taki codzienny workout, żeby być sprawnym, silnym i przede wszystkim zdrowym.
Żeby nie było tak, że jak wrócisz na ziemię, to zamieniasz się w kupę mięsa.
Moi drodzy, trafiliśmy na strefę chemiczną, a ja byłam na biochemii, więc tutaj będę się mogła trochę popisać swoją wiedzą. Mamy godzinę pierwszą czterdzieści, więc jest już dosyć późno i zmęczenie zaczyna nas łapać, ale jest tu tyle fajnych rzeczy, że jeszcze trochę pozwiedzamy i teraz sobie zrobimy quiz, tak?
Start!
Chemiczny. Wow, to serio robi jak w totolotku!
Teraz dowiemy się, czy maszyna losująca jest pusta, czy dawno, dawno temu nastąpiło zwolnienie blokady.
Moi drodzy, pierwiastek C U, nic innego jak miedź.
Gdy to są ogromne podpowiestki.
S to nie jest na pewno złoto, myślę, że to jest siarka.
Tak.
A G, A G to jest srebro. I H to najłatwiejszy wodór. Jest! Jestem mistrzynią chemiczną! Wzięłam ze sobą tutaj kilka najpotrzebniejszych rzeczy, między innymi e, mam właśnie piżamkę, mam rzeczy do zmycia makijażu, odzywają nam się tutaj ptaszki, więc super, dzięki wam za to. Wzięłam sobie gumkę, e, scrunchie kaczuszkową, żeby sobie związać włosy i makijaż zmyć, ale wzięłam też coś, co specjalnie wyprałam, żeby tutaj e, zabrać. Jest to, uwaga, opaska kaczuszkowa. A zapytacie, co mi się z nią wydarzyło? Wstawiłam ją do prania na najwyższe obroty i <laughs> odpadły mi oczy. I mówię, nie no, odwiruję, żeby nie była taka mokra, żebym ją jeszcze dzisiaj mogła zabrać. No i właśnie wyszło to w taki oto y, sposób. Znaleziona została łazienka, więc czas na transformację moją do snu. Gotowa, moi drodzy, zmyty makijaż, przebrana jestem w piżamkę, więc lecimy się ululać i modlę się, żeby w którymś momencie, na przykład jak pan ochroniarz przez kamerę zobaczy, że idziemy spać, żeby wyłączyli światła i dźwięki. To jest takie moje mini marzenie na dzisiejszy wieczór. Zobaczymy, czy się wydarzy.
One hour later.
Dzieją się rzeczy niesamowite. Lecą coraz bardziej absurdalne dźwięki. Przed chwilą, przysięgam wam, leciał dźwięk pierda. Tak jakby ktoś chciał puścić cichacza i mu nie wyszło i był się dosłownie był taki dźwięk typu. I się zastanawiam, czy ktoś sobie z nas robi jaja w tym momencie i to jest wszystko ukartowane, czy po prostu takie dźwięki tutaj są i na przykład wydaje jakiś komar albo jakieś inne zwierzątko. No bąk! Dalej próbujemy zasnąć.
Later.
Stała się rzecz niespodziewana. Zostały wyłączone dźwięki i światło tutaj u nas w sali, aczkolwiek i tak się świecą światła jeszcze w innych salach, więc jest dość jasno, ale przynajmniej jest już cicho. Ogłaszam, że idziemy spać i widzimy się rano.
The next morning.
Powiem wam, że noc była ciężka, co chwilę się budziłam i miałam jakieś dziwne sny. Cały czas coś stukało, coś się odzywało.
Tak jak na przykład teraz możecie usłyszeć, przyszli panowie sprzątający od godziny chyba szóstej, siódmej i w pewnym momencie usłyszałam taki hałas, jakby się jakaś maszyna włączyła, tak. A to się okazało, że pan właśnie z takim wózkiem przyjechał umyć podłogi. No na pewno nie jestem wyspana, ale mamy jeszcze jedną rzecz do zobaczenia. Wczoraj nie daliśmy rady jej zobaczyć ze względu na to, że było już ciemno, ale wstajemy teraz, zbieramy się i idziemy ją e, jeszcze zobaczyć. Tutaj jest ten komin, przy którym spaliśmy. Jesteśmy tylko na piątym piętrze i teraz musimy wjechać jeszcze wyżej i jedziemy na taras widokowy. Ja mam, e, przypominam, zleksza lęk wysokości, więc mam nadzieję, że to będzie jakoś tak... Jeszcze zaczynam stresować. O wow! Dobra, jednak jest barierka, więc czuję się trochę bezpieczniej. O mój Boże, nie no dobra, jednak do barierki podchodzić nie będę.
Nie no, tu jest lightowo akurat.
Jezu, ja się przestraszyłam, myślałam, że prawdziwy gołąb tu siedzi. O, cześć, Soniu! Jezus Maria. Tutaj, moi drodzy, zaraz obok jest stacja kolejowa Łódź Fabryczna, więc jeśli chcielibyście tutaj przyjechać, to z Warszawy e, pociąg jedzie dosłownie godzinkę, może troszkę ponad godzinkę i jak wysiądziecie na Łodzi Fabrycznej, no to przechodzicie dosłownie, ile to jest?
siedem osiem minut.
I znajdujecie się już tutaj w E C jeden i możecie zwiedzić te wszystkie rzeczy. Myślę, że naprawdę warto, a ten widok jest mocny. Jak widzicie, ten budynek to jest druga część tej elektrociepłowni, to jest E C jeden, w sensie to też jest E C jeden, ale to zostało wybudowane jako pierwsze. My teraz jesteśmy w tej części, która została wybudowana później i zobaczcie, jak ta część jest wielka, a ta, w której jesteśmy, jest jeszcze większa. Dużo mieliśmy wczoraj zwiedzania.
Moments later.
Jest godzina jedenasta prawie. Była to naprawdę bardzo fajna przygoda, ale teraz czas odespać, bo no najwygodniej to tam się nie spało. Także ja już was żegnam i dobranoc. <laughs>